Siemano, z tej strony Dromed i jest to kolejny odcinek z Dead Space. Dobra, kontynuujemy grę. Ogólnie ustawiam sobie, biorę telefon, żeby wiedzieć, która godzina. Zaczynam 15:57. Dobra, gdzie ja jestem? Zakończyliśmy tutaj. Jakie tu było sterowanie? Tak, dobra. Więcej mi nie potrzeba wiedzieć. A się boję. Się boję. Ha. Dobra, chodźmy tu. A, idziemy tu. To nam każe gdzie? Iść tu. A ja idę tu. Mam to w dupie. Bo lubię. Dobra. O. Cześć. Ja pierdzielę. Hehe, odciąłem nogę i co teraz robisz? Patrzcie, patrzcie te cholerstwo. A, chodź tu. Jaka szkoda, że nie masz głowy. A zastanawiam się, czy nie zrobić intra pod tą serię. A mi się cholernie nie chce, wiecie ludzie. Dobra. Dam, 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 dam. O, hajs, hajs.
This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out.
A to mnie to nie interesuje, co gadasz.
Forget about shooting them in the body.
Pieprz się nie interesuje mnie, co gadasz.
Anything like that. Cut them apart.
Ja pierdzielę! Ja mam przyzwyczajenie, że od razu celownik nie załączam. A tu jakieś gówno mi wyskoczyło. Boże, bym jeszcze amunicję na ciebie zmarnował, jakbyś tak zmartwychwstał.
Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job.
Aha, a to tego nie wiedziałem. Ja po prostu strzelam tam, gdzie trafię. Albo, no, najlepiej w głowę i tak. A, otwórzmy to. A nie wiem czemu. A, dobra. Jest tu co? O, jakieś kredyty. Aha, ok. Zamknąć ryje, śmiecie rude. Uuu. Ciekawe. Co to jest? Tryb celowania? A! Już wiem, co to jest chyba. Widziałem to u kogoś z filmów. To chyba jest to, co spowalnia, nie? Wszystko się rusza, czekaj. Gdzie? A, dzięki.
Tu mam iść, a jest tu coś? A może jednak? Kurna, wystraszyły mnie te drzwi do cholery. A to ja sobie, że tak powiem, będę przygotowany. Wiecie co? Zapiszmy sobie lepiej tą grę. Bo może to być niebezpieczne. Znaczy tu może być ostro, więc nie wiem. Gdzie ja mam iść? Tu. A to... Chodźmy tu.
Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
O lol. Aha, ok. O. A to sobie przypominam, grałem chyba jeszcze tutaj. Boję się, że zaraz... Właśnie! Chodź tu. Ty śmieciu! A... Właśnie, ja to chcę bić. Szkoda mi amunicji. A dopóki ma głowę, chyba żyje. Tak? Czy nie? A, nie żyje już, ale wolę mu upierdzielić tą głowę. No chociaż te nogi, co nie będzie kurna chodzić umiał. O. Co ja mam zrobić? Aha! Kolejny ten chwytak, dobra.
Listen up, car 8 is trashed.
Ja pierdzielę!
The repair depot, but now the autoloader is fried.
Won!
Need a stasis module brought down to the dock.
Jaki ryj!
We don't get this piece of shit off the track, it's gonna jam up the whole system.
A, U. O, P. A po co mi jakiś zestaw medyka, jak mi się nic nie dzieje? Dobra, no to klikamy to i koniec. Nie? O. Hi, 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 pamiętam to. No, szybciej!
Isaac, you did it. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room.
Aha, ok.
Faster the better. I can hear something crawling around out there.
Ja pierdzielę! Ah! A! Kurna, podejdź. O, ładnie. O! Ho, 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 ho! Nie wiem, jak hardkorowy musiał być, żeby to przeżyć. Ale szmata mi nie dała kasy. Won mi z tą głową. A. Chodźmy tu może. A zapiszmy sobie. Wolę to kurna zapisywać, nie? Bo później jakby jakiś fail był. Ogólnie 27. Załóżmy, że o 16 zacząłem. Tak do 16:20 będę na... Opcje, dźwięk. Dobrze słyszałem te gówno. A może tu coś jest? Ha! O! A kurna, powiem wam, że mam, że tak powiem, nie strach do tej gry, że ten. Tylko kurna to, że zdechnę. To jest to. Ta gra jest po prostu, ryje psychikę. Powiem wam tak. Idziecie sobie spokojnie, aż tu nagle jakieś gówno wam wyskakuje. A. To gdzie ja mam iść? Aha. Nie ogarniam czemu tu, ale tu pójdę. Dobra, ogarniam, zapomniałem, że to muszę tu. Won mi stąd. Klikłem! Won by. Dziwne to, że ja... A, apteczka, dobra. Że ja klikłem ten slow motion, a nie dostałem nic. A im się nic nie stało. Nie spowolniło ich. To jest właśnie złe. A gdzie ja mam iść?
Dobra.
Isaac, I've patched you into the deck security system.
Może znowu...
It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked.
Tak.
The data board should be somewhere inside.
No dobra. Ale ogólnie ta gra jest spoko z tego powodu, że zawsze wiemy, gdzie mamy iść, nie? Czego się trzymać. A nie kurna tak jak inne gry. Chodzisz jak menda, nie wiesz, co w ogóle masz robić. A otworzysz mi te drzwi? A to gdzie mam iść? Aha. Czyli teraz bym musiał tu iść dopiero. Bo myślałem, że tu jeszcze raz będzie jakieś gówno. To się wkurzył. Ja się boję. Tu jest autozapis, ja się boję. Kurna, jak ja zaraz mi coś wyskoczy, nie? I będę myślał, że nie wiem, że zgwałcić mnie chcą albo coś.
Isaac, you still need to find the tram computer.
Ja wolę nagrywać takie gry przez dzień.
It's in the maintenance bay.
No z wiadomych przyczyn. Po prostu nie lubię. A, do windy wlazłem. Aha.
Isaac, it's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay.
Aha. Ale ogólnie powiem wam, coś czuję, że zaraz mi coś wyskoczy. Tam jakieś gówno jest. Co to ma być w ogóle? Jak to chodzi? Szkoda mi cię, dziecko. Oho, nie wstanie już. Fuck! A ja chcę iść tu. A może jednak nie chcę. Ogólnie to jest to, że tu muszę mieć dźwięki załączone cały czas, nie? Żeby słyszeć te gówna, jak latają. Co to jest? Boże, kolej. Ale szybkie. Cześć. Jezus Marian!
Co on mi mówił, że mam w ten nie strzelać? Nie? No właśnie tego nie zastosowałem. Ja pierdzielę, ale rąbło. Boże, te gówna wyskakują nie wiadomo skąd. Aż się normalnie... Ja pierdzielę chyba tą grę. Nie gram w nią. Kurna, zrozumiałbym, ale nie, że wszystko mi wyskakuje nie wiadomo skąd, mnie zaraz pozabija. Skaczemy w dół? O, ale ładnie w nóżkę. A won mi stąd, śmieciu! Ale mi ładnie wyszło. Tak w nóżkę idealnie strzał i... A zobaczmy, co ma w ekwipunku. A, dość dużo strzał. I zestawy medyczne, więc... Boże, ile mi tego jeszcze tu wyskoczy? Won! Nie ma tu innego wejścia, nie? A raczej. Właśnie, kurna szmato głupia! Wypad! Nie straszyć będziesz. O! Ale urwał. A ja wiecie, ja po prostu to czułem. Czułem, że tak będzie. A przecież ja nic nie zrobiłem. Aha. Głowę urąbałem? Tak? O. Wypad! Żal mi cię, dziecko. A. Kurna, ile jeszcze tego? A ogólnie fajnie, bo Rykox nagrywa. Inne... Co? Usłyszałem działa akustyczne, w którą zabrałem gdzie uszkodzone żelazko przełom statek wymienione bez. Ha. Nie wiem, o co chodzi, nie przeszedłem tego do końca. Się nie chciało. Po co? No i po co ja tu szedłem? Plecy? Cześć. Ej! Klikam C! Szmata.
Fajnie. A ja wiedziałem, że on gdzieś biegnie. Ale nie wiedziałem. Boże, takie chodzenie w kółko. A tu nic nie ma. Patrzcie. Musiałem to zrobić. Nie mogłem się powstrzymać. Która godzina? Telefon. Jeszcze 7 minut odcinka. Około. Albo aż do następnego punktu zapisu. Boże, to, że muszę kliknąć drugi raz, mnie tu wkurza. Ale szkoda, że tu kucać nie można. Bym kucnął teraz nie i czekam, aż mi coś wleci. Właśnie tak jak teraz. Ty szmato. A widzicie? A ja wiedziałem, że tak będzie. Czy przeczuwałem? I moje przeczucia są dobre. Ciii. Jest to punkt zapisu? Aha, ekwipunek zapełniony. Już nie. A to sobie od razu wyhealowałem się i mogę... Ja pierdzielę, ja ciągle coś słyszę, ale nie wiem dokładnie co, bo mam dźwięki wyciszone. Właśnie. Muzykę na ledwo. O. Dobra. Teraz powinno być dobrze. Boże, te dźwięki. Co to było? Kolejna bomba? Boże, ludzie. A widzicie, przy ilu ja FPS-ach gram? Coś za easy mi tu było dojście. Oczyśćmy teren zawczasu. Gdzie to była mapa? Mapa.
Gdzie ja jestem aktualnie? A tu nie ma żadnego punktu zapisu. A to źle. To źle. Bardzo źle. To jest z dwóch stron otwierana winda. Które się otworzą. Fuck twoja stara żre. Dobra. Jest zapis. 16. Czyli 3 minuty, 19 minut odcinek trwa. Mi się wydaje, że to taki spoko odcinek. Będzie tu jakiś punkt zapisu gdzieś. Czekaj. Jest chyba. A jest tu. A. Czekajcie. Nie, ja nigdzie nie idę, mi się nie chce. Dobra ludzie, to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć. Pa, pa!